Czy ciepła woda z rana poprawia trawienie i czy jest lepsza niż zimna?
Ja bardzo często polecam pić ciepłą wodę rano na czczo, dlatego że między innymi wpływa ona na trawienie. Taka ciepła woda może pomóc w rozluźnieniu mięśni, a to właśnie może pomóc w lepszym trawieniu. Picie ciepłej wody może też dawać takie poczucie rozluźnienia, a to będzie działało bardzo kojąco na Twój przewód pokarmowy.
A czy ciepła woda nawadnia lepiej niż zimna?
Tutaj czy ciepła, czy zimna już nie ma takiego znaczenia, ale warto w ogóle pić wodę na czczo. Ja właśnie szczególnie jesienią i zimą polecam tę wersję na ciepło.
A czy picie zimnej wody ma w ogóle jakieś zalety?
Jeśli chodzi o zalety zimnej wody, to jest ona idealna w upały lub po takim intensywnym treningu, dlatego że często pomaga w takim szybkim ukojeniu pragnienia. Po drugie, zimna woda działa na nas tak pobudzająco, a to może Ci się przydać, kiedy potrzebujesz się szybko rozbudzić. Więc jeśli jesteś osobą, która ma jakiekolwiek problemy trawienne, ja Ci polecam wodę ciepłą, ale nie gorącą, uważaj na to, dlatego że to poczucie takiego ciepła na żołądku bardzo wtedy Ci się przyda. Natomiast jeżeli przebywasz obecnie w jakimś gorącym klimacie, czy bardzo często trenujesz, to bardziej możesz skorzystać z wody zimnej. Dostosuj temperaturę wody do swoich potrzeb.
Ja osobiście uwielbiam pić ciepłą wodę przez cały rok. Zimną piję tylko i wyłącznie, jak są upały. Wtedy też staram się pić wodę bardziej w temperaturze pokojowej niż taką bardzo, bardzo zimną. A Ty jaką wodę wolisz pić? Ciepłą czy zimną?